Michał Sikorski za kulisami Opolskiego Amfiteatru, tuż po tym jak wystąpiłeś na scenie e, w, jako konferencjer, jako prowadzący w opolskiej prywatce. Powiedz, czy takie wyzwanie dla ciebie to jest coś, co jest zupełnie nowe, czy po prostu jesteś, pływasz w tym jak ryba w wodzie?
Nie, no ja, ogromna adrenalina. <laughs> To sobie trudno w ogóle wyobrazić. Właśnie koncert na żywo, tylu wspaniałych artystów, no trzeba to jednak wiedzieć, co jest po kolei. Ja... Ty, ty, to były takie wspaniałe piosenki, tacy wspaniali artyści, że ja się tego nauczyłem na pamięć, nie miałem dostępu do promptera, do kartki, ale odpowiedzialność była bardzo duża yy, i cieszę się, że ten koncert się, się tak udał, bo jakoś mam takie poczucie, że było fajnie.
Właśnie widziałem szereg krytycznych głosów, jeżeli chodzi o repertuar, że generalnie, że poziom Festiwalu Opolskiego nie jest wysoki, tak niektórzy twierdzą. Czy uważasz, że to jest takie po prostu wyświechtane hasło, które jest powtarzane co roku, czy jak w ogóle oceniasz to, co muzycznie się tutaj dzieje na scenie?
No, pomysł, zamysł tego koncertu trochę e, gra z tym stereotypem, bo same stare przeboje, które wszyscy dobrze znają na pamięć, więc zamysł tego koncertu e, był taki, więc jest to element, wydaje mi się, poczucia humoru w założeniu, <laughs> żeby taki koncert z tych starych szlagierów zrobić, no i trafić do serc widowni.